Witam serdecznie, nazywam się Benedykt Dziubałtowski i przedstawię Wam mało znanego buga, który występuje w wersji Mortal Kombat dwa na Amigach wyposażonych w jeden megabajt pamięci. Najpierw gra. Jak widać, naprzeciwko siebie stanęli Shang Tsung, kolej z gołą klatą, i Liu Kang, kolej z jeszcze bardziej gołą klatą. Uruchomiona gra została na Amidze tysiąc dwieście z kartą Turbo Blizzard oraz dyskiem twardym w wersji W H D Load. Jednak w wersji przeznaczonej dla wersji kurde no, w wersji przeznaczonej na jeden megabajt pamięci. W chwili obecnej gra po prostu sobie myśli, że została uruchomiona na Amidze pięćset wyposażonej w jeden megabajt pamięci. Aby wywołać tego ciekawego buga, w pierwszej kolejności musimy rozwalić Shang Tsunga. Jest to runda pierwsza, więc nie będę się tutaj wysilał, aby mu zrobić krzywdę. Liu Kang wygrał. Jak teraz widzieliśmy, wersja jest na jeden megabajt pamięci. Nie ma dodatkowych yy, efektów dźwiękowych. Poza tym Fireball Liu Kanga nie pozostawia charakterystycznego dymu, który jest obecny tylko i wyłącznie w wersji na dwa megabajty. Gramy w rundę drugą i musimy skrzywdzić Shang Tsunga. Jak mi nie wyjdzie friendship, to się wkurwię. Dobra, Shang Tsung jest prawie dętka, więc musimy zrobić morpha. O, wyszedł nam. Teraz Shang Tsung musi odejść na niebieską polanę. Robimy friendship. Oto jest właśnie ten bug. <laughs> Fajne, nie? Ja sobie teraz... Oho. Ale to nie koniec buga. Możemy grać dalej i obserwować równie ciekawe rzeczy. Weźmy sobie na przykład Reptile'a i dowolną inną postać.
I obserwujemy dalszą część buga. Robiąc blok, w tej chwili postać trzyma blok. Teraz jest schylona. A teraz idzie sobie w lewo. I w prawo. O. Chyba koniec buga. Ale jaja, mamo. O, mój ulubiony obraz. Kocham cię, amigo. Tym sposobem wywołaliśmy właśnie tego buga. Grając różnymi postaciami i wykonując różnego rodzaju ewolucje, obserwujemy klatki animacji innych postaci. Nie wiem, skąd się to wzięło. Nie mam pojęcia, na jakiej zasadzie to działa. Yy. Kurde, ale jest to ciekawe. <laughs>